Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Stumble Guys. I widzowie, chciałem dzisiaj zrobić dla was challenge, że yy, nagrywam ten odcinek do momentu, aż wygram finał, co nie? Czyli, że odcineczek się skończy w momencie, jak wygram finał. Dlatego też mam takiego skina, bo nagrywałem ten odcinek godzinę i nie wygrałem finału, co nie? Więc słuchajcie, stwierdziłem, że po prostu nagram wam odcinek, że grałem godzinę w Stumble Guysy i nic się nie wydarzyło. I zobaczymy, jak po tej godzinie pójdzie mi, słuchajcie, właśnie granie w Stumble Guysy i czy uda mi się wygrać jakiś finał. Więc jeżeli chcecie, żebym wygrał finał, żeby mi się udało i trzymacie za mnie kciuki, zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem. Fajnie, że będzie dwa tysiące łap do góry. Subskrybujcie też kanał, bo dobijamy sto trzydzieści tysięcy subów. No i słuchajcie, będziemy robili też openingi. Mega fajny mam pomysł na openingi, że będziecie losowali liczbę od jeden do dziesięciu i ja będę robił dziesięć spinów i ta liczba, która wypadnie, to taki właśnie skin wy wylosowaliście jakby i mi pomogliście w wylosowaniu właśnie tego skinu, yy, skina, więc yy, słuchajcie, będziecie pisali liczbę od jeden do dziesięciu w momencie losowania. No i zobaczymy, jakie skiny uda wam się trafić. Yy, Jestem tego bardzo ciekawy. Yy, Fajnie będzie sobie to właśnie sprawdzić, co nie? Więc yy, no właśnie, jak będzie losowanie, to będziecie pisali, słuchajcie, w komentarzu właśnie ja wam dam znać. Yy, I myślę, że to będzie fajna opcja, dajcie znać, co o tym myślicie. A my lecimy, słuchajcie, pierwsza rundeczka i czy w ogóle dotrzemy do drugiej rundy. Zobaczmy. Uwaga, skaczemy i chyba nam się uda dotrzeć. Let's go, jesteśmy. Dobra. No i zobaczymy, czy uda się wygrać. Oczywiście nie, nie robię tego challenge'u, że gram do momentu, aż wygram finał, bo to jest nie do wykonania w moim przypadku. Jestem za słaby w tą grę po prostu. Więc yy, po prostu zagramy sobie kilka rundek, zrobimy kilka openingów, a odcineczek ogólnie jest o tym, że jak ciężko się wygrywa tutaj w Stumble Guys. <laughs> Słuchajcie, fajne były tam ogólnie rundki, fa fajne były jakieś, yy, nie wiem co, glitche się porobiły i tak dalej, o, takie rzeczy się fajne robiły. No ale wyrzuciłem całe to nagranie, bo stwierdziłem, że nie ma sensu, słuchajcie, jak grałem go... Co to się wydarzyło? Grałem godzinę i słuchajcie, nie mogłem wygrać, więc no... Powie sami powiedzcie sobie, odpowiedzcie na to pytanie, jak dobrym graczem jestem w Stumble Guys? Jestem najgorszym graczem w Stumble Guys, co nie? Jestem... No jakim cudem? <laughs> Ej, ktoś mi powie, dlaczego tam przelatuje się przez to w ogóle? Bo ja tego nie kumam, już wiem, że się nie dostanę do tej rundy. Nienawidzę Jungle Rolla, co nie? Jungle Roll jest dla mnie najgorszą rundą ever. Najgorsza runda ever, naprawdę. To jest Jungle Roll. Najgorsza runda ever. No nie, jeszcze są te platformy takie, które się przesuwają, to też jest najgorsza runda ever. W sumie kilka jest takich najgorszych rundek ever, więc...
No jelo, odpadłem, dobra, fajnie. Więc e, lecimy jeszcze raz i zrobimy y, spina dopiero jak dotrzemy do finału. Jak będzie finał, to wtedy robimy te dziesięć spinów, słuchajcie, e, dla was. I wy będziecie wybierali właśnie sobie skiny i zobaczymy, kto jakie skiny wylosuje. Także oglądajcie do końca, bo jestem ciekawy właśnie, jakie skiny uda wam się tutaj wylosować. A my lecimy z kolejną rundką, musimy dotrzeć do finału, więc trzymajcie kciuki, słuchajcie, żeby mi się uda udało. E, dobra, let's go, let's go. <clears throat> Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Jungle Roll mega słabo mi idzie, nie? Nie, nie ogarniam, musiałbym się nauczyć tam tych trików, że się jedzie cały czas po prostu, bo wtedy zawsze można tam e, przejść to ogólnie albo być gdzieś wysoko w rankingu. E, a tak to wiecie. E, jak ja tak gram po swojemu w ten Jungle Roll, to mi nie idzie totalnie to. E, bo tą mapkę to jeszcze ogarniam i tutaj wiem, jak, słuchajcie, to robić. E, końcówki może nie ogarniam zbyt dobrze, bo właśnie powinno się to jakoś lepiej tutaj zrobić, ale ja tu boję się rzucać, bo czasami właśnie dziwnie się jedzie, jakby nie do końca i później ciężko jest tutaj doskoczyć, więc ja wolę po prostu sobie przejść, co nie? W ten sposób. Dobra, okej, jesteśmy. Znowu się udało pierwszą rundkę przejść, ale pierwszą już często przechodzę rundkę, więc jest spoko. E, ale zobaczymy, jak będzie, jak będzie w finale, jak będzie w finale, czy uda się wygrać jakiś finał. Wygrać już nie nawet, ale żebyśmy dotarli do finału, bo będziemy robili sobie spiny wtedy. E, więc to by było spoczko. Okej, więc lecimy z drugą rundą. Zobaczmy, jaka runda nam teraz tutaj wypadnie. E, no, więc zobaczymy, słuchajcie, jaka rundeczka nam e, teraz tutaj wypadnie. E, I czy uda się tutaj wygrać? Trzymajcie kciuki, widzowie, żeby się udało. <laughs> Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Dobra, losujemy, losujemy. Losowanko jest. Bardzo długie losowanie. I okej, ta runda jest całkiem spoko, ale osiem osób. Ciężko będzie się tutaj dostać, słuchajcie. Będzie bardzo ciężko się tutaj dostać. Ryzykujemy na starcie i się rzucamy, co nie? Rzucamy się tutaj i zobaczymy, co się wydarzy. Tylko żeby młoteczek nas nie uderzył, jest git. Dobra, jest git, ale patrzcie, ile osób tam już pobiegło. I ja nie wiem, jak oni to zrobili, że oni są już tak daleko. Tego nie ogarniam, słuchajcie, naprawdę nie ogarniam tego. Dobra, jak oni to robią, słuchajcie, że są tak daleko już wszyscy. Dobra, okej. Jesteśmy na dobrej drodze ogólnie, żeby się dostać. I patrzcie, co mi zrobił gość. Dlaczego on mi to zrobił, co nie? Nienawidzę tych ludzi tu w Stumble Guysach. Po prostu nienawidzę tych ludzi w Stumble Guysach. Ja uderzam na przykład też czasami, ale robię to mega rzadko w ogóle i nie w takim momencie. Już dawno nie robiłem. Jeżeli zrobiłem, to może raz w życiu, słuchajcie, co nie? A mi mnie zawsze ktoś uderza. Mnie zawsze ktoś uderza, zawsze mi ktoś coś tutaj robi. Ja nie wiem, przez to, że mam ten nick Vito i ludzie mnie nie lubią i chcą mnie tutaj po prostu wkurzyć. <laughs> Bo nie wiem, słuchajcie, jak inaczej to yy, nazwać. Dobra, mamy finał, yy, więc będzie otwieranie skinów. Ja, ja się cieszę, ale tego finału nie wygramy oczywiście. Nie ma takiej opcji nawet. E, dobra, let's go. Dobra. Dlaczego nie mogę nikogo walnąć? A, bo jeszcze za wcześnie jest chyba.
Dobra, okej. Biegniemy dobrze. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Wstawaj. Teraz, żeby tylko nie zepsuć, patrzcie na to. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie wiem, gdzie są ludzie za mną. Nie! Co ja zrobiłem? Miałem szansę to wygrać. Nie! Nie! Nie zepsułem! Ja jestem najgorszym graczem na świecie! Mogłem to na spokojnie zrobić, co nie? Mogłem to na spokojnie, ale bałem się, że właśnie jest ktoś za mną i dlatego leciałem na wariata, żeby tutaj tą kulę jakoś ominąć. Ale to jest chyba błąd, co nie? Lepiej po prostu poczekać i, i na spokojnie tutaj pójść. No dobra, było blisko, powiedzmy, było blisko. Piszecie liczbę od jeden do dziesięciu teraz w komentarzu i zobaczymy, kto jaki skin trafi, ok? Lecimy. Od jeden do dziesięciu, czyli mamy pierwszy skin, numer jeden, epicki. Ok, czyli to słaby był numer ogólnie, jeżeli ktoś wybrał. Drugi numer to jest też epicki skin, więc tak średnio bym powiedział. Trzeci numer, teraz lecimy z trzecim numerem i też epickie, słabo. Jeszcze te kręcenia, słuchajcie, ostatnio mi idą. Czwarty numer. Uwaga, co to będzie? Epickie. Piąty numer. Kto napisał numer pięć? Zobaczymy, co trafi. O, blisko banana było. Numer sześć. Numer sześć. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. O, legenda. Okej, ktoś trafił legendę na szóstce. Siódmy numer. Siódmy numer. Uff, coś specjalnego było blisko. Ósmy numer. Ósmy numer teraz, uwaga, widzowie. Epickie. I dziewiąty numer raczej już nie będzie legendy. Jedna legenda na dziesięć spinów to i tak... Yy... No przeważnie tak jest. Dobra, dziewiąty numer jest epickie i dziesiąty to też nie będzie legenda na pewno, bo w takim kręceniu wypada przeważnie jedna legenda. No tak jak mówiłem, słuchajcie. Yy, więc te kręcenia też są oszukane, już je znam na pamięć, słuchajcie, że w kręceniach po prostu, jeżeli wypadnie jedna legenda, to jest jedna po prostu już na dziesięć spinów, nie ma więcej. Eee, I łatwiej jest trafić coś specjalnego niż w ogóle banana dla mnie, w moim przypadku na przykład. To jest w ogóle mega dziwne, co nie? Wiecie, ile razy ja już kręciłem tym kołem na epickich? No, nie jestem w stanie tego zliczyć i nadal nie mam ani na telefonie, ani na kompie nie mam banana. Więc yy, wydaje mi się, że nie wiem, albo ja mam takiego pecha, albo coś, bo Belka ma banana i nie wiem, nie wiem jak to działa, słuchajcie, że ona naprawdę trafiła banana tak szybko, co nie? W tej grze. I ma Supermana i banana, a ja, słuchajcie, nie mam e, banana i raczej go już nie trafię, tak mi się wydaje. Dobra, let's go. No nie! Dlaczego nie działa ten skrót mi tutaj? To jest niemożliwe po prostu, nie?
Nie wiem dlaczego, słuchajcie, ten skrót tutaj nie działa. Przeważnie udawało mi się to robić. A teraz mam jakiś problem z tym. No dobra, ale jesteśmy w drugiej rundzie, więc jest spoko. Ten finał, słuchajcie, wiecie, że był do wygrania, co nie? Co biegłem. Na maksa był do wygrania. Gdybym nie, nie spanikował po prostu i poczekał na spokojnie, aż ta kula poleci, to bym to wygrał na luzaku. To bym to na luzaku wygrał, słuchajcie, bo byłem pierwszy i dobrze mi tam poszło ogólnie, więc no, ale to jest mój błąd, mój błąd po prostu. Mój straszny błąd, że to zrobiłem yy, i spanikowałem i dałem dla gościa wygrać. To jest finał? Nie, to jest druga runda, osiem osób, yy, no w tym jest spoko, nawet całkiem dobrze mi tutaj idzie chyba. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy, bo to za- jest, każda runda jest inna, co nie? Raz idzie dobrze, raz idzie źle, więc yy, różnie to może być. Dobra, okej. Dobra, jest git, jest git. Teraz tutaj tylko, żeby się nie pomylić. Okej, dobra, nawet udało się tutaj przejść całkiem dobrze, więc jesteśmy w miarę wysoko tutaj w rankingu. Okej, dobra, zepsułem. Muszę poczekać na spokojnie, żeby się dostać po prostu. Okej, ach, chciałem kogoś uderzyć, tak jak mnie uderzają zawsze. Ale dobra, jesteśmy na drugim miejscu. Całkiem dobrze poszło. Całkiem dobrze poszło. Już w tej na tej rundce już się nauczyłem, słuchajcie, jak grać ogólnie, nie? Żeby tutaj nie panikować. Tutaj trzeba na spokojnie. Jak pierwszy raz nie wyjdzie, to na spokojnie drugi raz trzeba skoczyć, co nie? I wtedy jest dobrze, wtedy jest dobrze. Okej, lecimy do finału, słuchajcie, znowu finał, więc znowu będziemy mieli kręcenie kołem i będziecie mogli znowu trafić skórkę dla mnie jakąś epicką. <laughs> Więc zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Dobra, let's go, let's go, lecimy, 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 lecimy. I mamy finał Lava Rush, czyli mój najgorszy finał, jaki ja mo- mogę wylosować, bo ja totalnie nie ogarniam tej gry. Tej rundki w ogóle nie ogarniam, co nie? Ja, jeszcze mnie walnęło na starcie kula. To jeszcze mi się nigdy nie wydarzyło, co nie? <laughs> To naprawdę trzeba mieć pecha, tak jak ja już chyba, nie? No to już wiadomo, że przegraliśmy, że już się nie dostaniemy tam. Ale no nic, próbujemy, biegniemy sobie do końca, nie? Zawsze warto biec do końca i tutaj próbować. Ale już tam wiem, że nie doskoczę, więc muszę to... Chociaż doskoczyłbym, zdążyłbym, nie? To zrobić. Ale właśnie to jest to, że czasami boję się zaryzykować, a czasami ryzykuję w takich głupich momentach e, i to nic nie daje, co nie? Że ja tak ryzykuję wtedy. Dobra, pyk, pyk. Okej, udało się tu wskoczyć. Tam gościu chyba czeka, nie? Na mecie po prostu, czy co? Dobra, nie wiem, o co chodzi. I dlaczego ja tak to zrobiłem. Nie, no jestem nienormalny, ja jestem nienormalny po prostu. Co ja robię w tej grze, nie? No dlaczego ja nie mogę przejść tego?
Jej. No wstań! Wstań i wygrałem! Oh my god, nie wierzę w to! Wygrałem finał! Wygrałem finał! Oh my god, nie wierzę w to. Ej, ja myślałem, że ktoś tam troluje. Naprawdę, nie wierzę w to. Ale widzieliście, ile błędów popełniłem na końcu, jak spanikowałem? No jest masakra jakaś, nie? Wygrałem, słuchajcie, to robimy dziesięć kręceń i to będzie koniec odcinka. Czyli yy, w sumie mogę tak nazwać odcinek. Mogę tak nazwać odcinek, że słuchajcie, yy, gramy w Stumble Guys do momentu, aż będzie finał. Piszcie liczbę od jednego do dziesięciu, to jest numer jeden już. Piszcie w komentarzu liczbę od jednego do dziesięciu. Numer dwa. Co wy wypadnie? Epickie. Numer trzy. Sprawdzamy. Co wypadnie pod numerem trzy, słuchajcie. Epickie. Numer cztery. Co nam wypadnie pod numerem cztery? Legenda? Jest! Supermana ktoś wylosował. Numer pięć. Numer pięć, co my tutaj będziemy mieli, słuchajcie. Epickie, dobra. Numer sześć. Ktoś wylosował Supermana, gratulacje, widzowie. Numer sześć. I epickie, dobra. Numer siedem. Numer siedem, co to będzie, co to będzie, co to będzie? Okej, epickie. Numer osiem. Numer osiem. Uwaga. Epickie, numer dziewięć. Numer dziewięć, uwaga, co to będzie? I epickie i numer dziesięć, uwaga. Numer dziesięć, zobaczymy, kto wygra. Słuchajcie, jakąś skórkę, nikt nie wygra żadnej. Epickie, znaczy, <laughs> no ktoś trafił epickie, więc jedną legendę ktoś dzisiaj trafił fajną. Okej, spoko, spoko, gratulacje. Słuchajcie, jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawiacie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj dziękuję za uwagę i jutro widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!